Witajcie, z tej strony Gwynbleidd. W tym filmiku ciut inaczej niż zazwyczaj, nie będziemy grać gry, a skupimy się na błędach, które wprowadził wczorajszy patch, a tych błędów jest naprawdę, naprawdę potworna ilość. Zrobimy to z tego względu, że żebyście tutaj nie byli zaskoczeni, składając jakiś deck, grając jakąś kartą, myśląc, że zadziała tak, a tu się okazuje, że ta karta działa zupełnie inaczej i cały wasz plan nie wypali. Dodatkowo też w końcu jesteśmy tutaj beta testerami, więc trzeba w tych testach tutaj wspomóc redów, pokazać im, co jest nie tak, co powinni poprawić, na czym się powinni skupić. Dobra, no i po kolei błędów jest tutaj strasznie, strasznie dużo w tym patchu. Osobiście wraz z lekką pomocą grupy tutaj facebookowej znaleźliśmy ich trzynaście w ciągu bodajże paru godzin. Więc zaczynajmy. Pierwszy błąd, rażący moim zdaniem największy błąd, który aż bije po oczach, Jan Calveit. Przenieś wszystkie jednostki szpiegów z wybranego rzędu rywala na swoją stronę pola bitwy. Nie, zupełnie tak to nie działa. W opisie karty są aż dwa błędy. Po pierwsze, nie przenosi wszystkich szpiegów, tylko niezłotych szpiegów, co jest kluczowe podczas walki z Henseltem, bo w moim przypadku się to straci- skończyło yy, stratą stu punktów i przegraną gry, więc to jest straszny błąd. I po drugie, nie z wybranego rzędu rywala, tylko z całego jego pola, więc tutaj no praktycznie wszystko, wszystko co czytamy w działaniu tej karty jest nieprawdziwe. Dobra, to jeśli chodzi o Janka, Janusza, tutaj to tyle. Kolejny, kolejny straszny błąd, mm, jeśli chodzi o elfów. Pułapka zapalająca, zasadzka, odsłoń, gdy po przeciwnej stronie pojawi się odkryta jednostka. Tyle, koniec komentarza. Działa to zupełnie inaczej. W momencie pojawiania się odkrytej jednostki pułapka się aktywuje, plus z pułapki wyskakują nam tutaj neofici z Scoia'tael. Neofici z Scoia'tael tutaj no pojawiają się no po prostu tak o, ni z gruchy, ni z pietrucha, można się poczuć przez to zaskoczonym i punkty, które sobie tam powiedzmy wyliczymy w głowie, nie do końca będą się y, tutaj sprawdzać. Dobra. Następnie mm, Koral. Koral ma tutaj całkiem, całkiem nietypowy błąd, ponieważ nie ma dla niej odpowiedniej kategorii. Tutaj widzimy e, stwórz efekt pogodowy w przeciwnym rzędzie, w przeciwnym niż zostanie zagrana, ale Koral przypisana jest tutaj według oznaczenia do dowolnego rzędu, a w praktyce można zagrać ją tylko na rząd łuczniczy i oblężniczy, więc żeby ktoś się tym nie sugerował, bo zgodnie z opisem karty i przypisaniem rzędu można ją zagrać na każdy dowolny rząd i rzucić każdy dowolny efekt pogodowy łącznie z mrozem. Tak oczywiście nie jest, Koral zupełnie tak nie działa jak w opisie.
Dobra, dalej. Mm, przejdziemy do potworów. Mm, tutaj tak. Harpia e, Celane, Celaeno, czy Kelaeno, jak się to tam czyta. Mm, przemień wszystkie jaja harpii w harpie. Natomiast, natomiast tutaj harpia. Harpia, harpia, harpia. Mm, jest harpia. Natomiast harpia działa tak. Stwórz kart jajo harpii, umieść w losowym rzędzie. W momencie, kiedy mm, tutaj przemienia wszystkie jajka w harpie, pojawia się harpia, tak? Pojawia się harpia, która ma opis karty stwórz jajo harpii i umieść się w dowolnym rzędzie. W losowym rzędzie, przepraszam. Mm, no to jest mm, błąd. No, w momencie, w praktyce harpia w momencie pojawienia się wcale nie stwarza jaj harpii. Oczywiście jest to zrozumiałe, ponieważ byłoby to zbyt O P, ale według opisu jaja powinny się po pojawić. Więc moim zdaniem rozwiązanie byłoby stworzenie innej karty, która ma yy, nie ma żadnej umiejętności dodatkowej, na przykład karty typu Młoda Harpia czy coś ten deseń i w tym momencie byłoby wszystko w porządku. Młoda Harpia wykluwa się z jajka, nie ma żadnych umiejętności, wszystko gra, a tutaj Harpia ma umiejętność, która po pojawieniu się jej na stole nie jest aktywowana w żaden sposób. Dobra. <clears throat> Nasz junior skurczybyk, czyli Cyprian Willey. Zmniejszyłem bazową wszystkich jednostek po przeciwnej stronie o dwa, a później po usunięciu zwiększ o dwa. To tak nie działa, to zupełnie tak nie działa. Nie zmniejsza siły bazowej o dwa, tylko o jeden. Zmniejsza o jeden, po czym zwiększa, tak jak piszę dalej, o dwa siłę zboostowaną, zbufowaną. Ale tak jak wspomniałem, siła bazowa nie jest zmniejszana o dwa, tylko o jeden, więc to robi sporą, sporą różnicę. W momencie, kiedy na przykład, nie wiem, gramy tym na pogodę, myślimy sobie, ktoś ma tutaj powiedzmy, nie wiem, piętnaście mglaków tutaj sobie stworzył, tych zwykłych, i rzucimy Cypriana, H, zdejmijmy mu wszystkich mglaków, wykluczymy ich z gry. A tu Ząg, wcale tak się nie dzieje, mglaki będą po prostu osłabione i, i, i tyle, wciąż będą egzystować, wciąż będą się pojawiać od mgły. Więc wielki błąd. Dobra. Vran wojownik. Pod koniec drugiej, pod koniec dwóch tur zniszcz inną najsłabszą jednostką w rzędzie. Mm, nie działa to tak, znaczy działa tak, ale nie tylko. Vran wojownik zjada najsłabszą jednostkę w rzędzie w momencie zagrania, po czym zjada kolejną co dwie tury. Nie ma tej informacji, że w momencie zagrania zjada jednostkę. Czyli błąd w opisie karty. Dobra, następnie. Olbrzymi krabopająk. Mm, stworzone... Stwórz i zagraj krabopająka. Stwórz i zagraj. Yy, talia Nilfgaardu teraz zostawia, przenosi do następnej tury losową jednostkę. Yy, znaczy nie losową jednostkę, tylko, tylko przenosi do następnej tury ostatnio zagraną jednostkę.
Mm, a tutaj w, u olbrzymiego krabopająka jest tak, że stworzone przez niego jednostki nie zostają na stole po zakończeniu rundy, tak jak ma to w przypadku na przykład e, wilków stworzonych z ducha lasu chociażby. A w opisie, wiem, że to jest niby stworzona, ale w opisie jest wyraźnie stwórz i zagraj. Czyli zagrywamy tą kartę, jak najbardziej powinna zostać, jako jeśli jest ostatnio zagraną kartą, a nie zostaje. Dobra. E, jeźdźcy dzikiego gonu. Jeźdźcy dzikiego gonu też mają tutaj błąd. Ale to sporo kart ma ten błąd. Odporność na mróz. To nie jest tylko odporność na mróz, jeźdźcy są odporni na całą pogodę. Kiedy się pojawia na polu, mają tutaj tą kropelkę, są odporni na całą pogodę. Tak samo tutaj wojownik dzikiego gonu, odporność na mróz, jest odporny na całą pogodę, jakieś tam krasnoludy też odporne na całą pogodę. No masa, masa, masa tych błędów. Praktycznie wszędzie w momencie, gdzie tam pisze odporność na mróz, na deszcz, to jest odporność na calutką pogodę, a nie tylko na jedną. Tak samo mglak, odporność na mgłę. On nie jest odporny na mgłę, tylko jest odporny na całą pogodę. Mm, dobra, kolejny błąd rażący, to jest błąd w opisie pasywki potworów. Yy, piszę tutaj, po zakończeniu rundy zatrzymaj na polu losową lojalną jednostkę. Losową lojalną jednostkę. Otóż nie, tak było we wcześniejszym patchu. Aktualnie zostaje ostatnia zagrana jednostka. No nie zmienili tego. Jest to rażący błąd, ponieważ no, jeśli ktoś, ktoś o tym nie wie, ktoś nie przeczyta, co się mu pozmienia, albo ktoś zaczyna grę, no to będzie się strasznie, strasznie tutaj nie dostosuje swojej strategii do tego niestety, więc to, to wymaga jak najbardziej poprawy. Dobra, następnie. Mm. <laughs> Deck testowy. Kantarela. Moim zdaniem tutaj jest mm, błędny opis. Dobierz kartę stali, zwiększ siłę tej karty o sześć tak długo jak jest szpiegiem. Dobierz kartę stali, zwiększ siłę tej karty o sześć. Hmm. Czyli z tego wynika, dobieramy kartę i zwiększamy siłę tej karty o sześć, a to tak nie działa, zwiększa się siła Kantarelli. Tutaj jest błąd budowy zdania po prostu, bo ze zdania jasno wynika, że dobieramy kartę i zwiększamy siłę tej karty o sześć, a tutaj jest zwiększ siłę nie karty, o której jest mowa w opisie, tylko karty, którą aktualnie tutaj no, używamy, Kantarelli. Zwiększamy o sześć wartość Kantarelli. Dobra, tak to działa. Mm, następny błąd. Kolejny błąd mają tutaj elficzki. Elficzki mają błąd, jeśli chodzi o komandosa z gór silnych. Mm, cofnij brązową jednostkę inną niż nieugięta. Co to jest jednostka nieugięta? Nie ma takiej kategorii. Są jednostki, mm, są jednostki nieustępliwe. Nieugięta, no, nie, nieugięta, nieustępliwa. No po prostu błąd w literówkach, ktoś się pomylił w przepisywaniu.
No ale to w tym momencie ktoś się może zdziwić, bo przeczyta haha, to jest nieustępliwe, to rzuć sobie komandosa i przeżongluje sobie najemnika. Otóż nie, tutaj to nieugięte odnosi się do nieustępliwe. Powinno być to poprawione. Błąd jak najbardziej w opisie karty. I tutaj ostatni błąd, trzynasty błąd, który tutaj mamy. To jest błąd, <laughs> zaraz znajdę jakąś talię. O, błęd może być. Bardzo zabawny błąd. Rębacz Siegfried. Po upływie dwóch tur zagraj zwiadowcę z Siegfried. Zwiadowcę z Siegfried. To jest zwiadowca, yy, zwiadowca rębaczy. A tu jest rębacz Siegfried. Zwiadowca z Siegfried. Hmm. Może jakiś miszmasz, połączenie tych dwóch kart. Jakieś tutaj yy, klonowanie, powielanie, jakaś, nie wiem, fuzja kart. Nie, tak to nie działa. Nie ma takiej karty oczywiście jak yy, zwiadowca Siegfried, jest tylko rębacz Siegfried i zostanie przyzwany kolejny rębacz Siegfried. Więc no, błąd tutaj w opisie karty. Dobra. Na dzień dzisiejszy to były wszystkie błędy, które znaleźliśmy. Jest ich trzynaście, no jest tego sporo, naprawdę sporo do poprawiania. Szczególnie no boli mnie błąd z Januszem. Mm, z tego, że nie przyzywa złotych tutaj ozłoconych kart. No można się tym bardzo, na tym bardzo, bardzo przejechać. No i no trzeba to poprawić, trzeba to poprawić. Nagrywam to, żeby było tutaj poszerzyć wiadomość, wiedzę graczy na temat błędów, żeby nie byli zaskoczeni, żeby się przygotowali do działania tych kart, takich jakie nie, nie wynikają te działania z opisu. No i oczywiście też filmik kierowany do redów, żeby sobie przejrzeli na spokojnie i zobaczyli, co tutaj wymaga poprawy. Trzeba, jesteśmy tutaj od testowania, szukania błędów, błędy znajdujemy i przekazujemy dalej, więc ja to robię teraz w tym momencie w wersji filmiku, żeby wszystko było jasne i każda ze stron, czy to twórcy gry, gry czy odbiorcy, czyli gracze, mogli się tutaj doinformować i jakoś ustosunkować swoje działanie do tych błędów. Dobra, a to teraz to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wy znaleźliście jakieś błędy, których mi się jeszcze nie udało wychwycić, piszcie tutaj w komentarzach, te wszystkie błędy się jak najbardziej przydadzą. Piszcie, komentujcie, ewentualnie zgłaszajcie redom na forum Gwinta, czy na, przez opcję zgłoszeń błędów, reportujcie, ponieważ no po to tu jesteśmy, po to dostaliśmy te klucze, żeby to robić, to jest no jakby nasz nie patrzeć, nasz obowiązek za otrzymanie tutaj możliwości pogrania sobie w tą super grę. Dobra, to było na tyle z mojej strony, dzięki wielkie za oglądanie, kto nowy, niech zostawia suby, trzymajcie się, pozdrawiam, na razie.